W sercu regionu łódzkiego powstał bank. Nie z myślą o zysku, lecz o wspólnocie. Tworzony przez lokalnych, dla lokalnych. Przez lata budowaliśmy zaufanie. Przez rozmowy, nie przez formularze. Bo tu nie chodzi o liczby, tu chodzi o relacje. Prawdziwa wartość to ludzie, a nie cyfry na papierze. Jesteśmy nowocześni i zawsze blisko Ciebie. Zadbaliśmy o to, byś miał dostęp do banku gdziekolwiek jesteś. Wspieramy Cię na każdym kroku, z sercem i technologią. Wspieramy nie tylko konta i kredyty. Wspieramy drużyny, pasje, wydarzenia. Jesteśmy częścią tej społeczności, która codziennie tworzy coś wyjątkowego. Razem budujemy lepsze jutro dla nas wszystkich. Wspieramy tych, którzy budują nasz region. Codzienną pracą i odwagą patrzenia w przyszłość. Od rolników przez lokalnych przedsiębiorców, aż po tych, którzy inwestują w nowoczesne i ekologiczne rozwiązania. Jesteśmy tu, by wspierać to, co trwałe i to, co dopiero się zaczyna.
Od pokoleń blisko ludzi, stabilni i pewni. Twój bank na dziś, jutro i przyszłość, bo zaufanie buduje się latami, a my jesteśmy tu, by towarzyszyć Ci każdego dnia.